Elo siemandero, pastuszek wjeżdża na rejon. Dziś jesteśmy właśnie na nowym serwerze Atrei, który wystartował 18, lecz niestety ja się musiałem spóźnić z datą premiery. No i nie będę tutaj długo przeciągał, gadał bez potrzeby. Sam pierwszy raz wchodzę na serwer, klikamy sobie stwórz postać. <laughs> Gdzie by tutaj lepiej zagrać? Kurde, pewnie bym wybrał Gino, jak zawsze, ale no niestety nie mogę wybrać, <laughs> bo nie ma go. Okej. <laughs> Niech będzie, wybierzemy sobie czerwony. Nie, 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 babką to ja nie będę grał. Co, tylko od razu mężczyzna. Kogo sobie tutaj zrobić? Uj, jakie listki te, jaki bajer, w ogóle jaki wygląd, nie? To jest masakra. No nazwę oczywiście jaką damy, no taką kurde, jaką mogę mieć. Pisze się to w ogóle z dużej? Jest, dobra. Lecimy, pastuch, jedną rączką trzeba było pisać, wygląd 1, 2, nie, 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 pierwszy, dobra, stwórz nową postać. No i wchodzimy do gry, zobaczymy, co tutaj będzie. Pierwszy raz wchodzę na ten serwer, tak jak wam już mówiłem wcześniej. No i zobaczymy, co tutaj będzie takiego, czy on mnie w ogóle zachwyci. Tak jak większość ludzi, którzy czekali na niego dość, dość spory czas. No ja oczekiwałem na niego jakieś pół miesiąca. Się dowiedziałem dopiero później od koleżki o nim, no i tak już zacząłem się o nim dowiadywać różnych rzeczy. No i dobra. Ło, co to jest? Typa, tu od razu jakieś osiągnięcie, nowe logowanie. I to przydałoby się przeczytać chyba, nie? Ale kurde, ile mi tu zejdzie. Trochę tego jest. Ale w sumie w tej grze ma być najważniejsza fabuła. To jest ta historia, co jest na necie. Nie chce mi się tego czytać. Dobra, tu będzie i tak mimo wszystko cięcie. Okej. Dobra, jesteśmy jakiś brąz. Kurde, co to jest za ranga w ogóle? Pierwszy raz coś takiego widzę. Brąz, dywizja 0. Ty, ale bajer... Ło! O kurde. Ty, kaj ty leżysz. Dobra. Skrzynia startowa. Ło, panie. Patrz, co my tu mamy. Kurde, trzeba się ubrać. W takie i te maski. O, 4 ekwipunki. Usuń przedmiot, przywołaj konia, kostiumy, jakieś zmiana eku. A, to dobry bajer. Magazyn, item shop, smocz, alchemia. Zmieniasz, a, bonus switcher. O, dobry bajer, przyda się. Wiki i newsy. No, co niedostępne, no. Włącz, wyłącz expa? Doświadczenie zablokowane. Aha, w ten sposób. Dobra. Teleport. O, skurwesyn. Dobra, tu mamy jeszcze jakiś sklep, okno uszlachetnia. Co?
Wybierz jedną z dostępnych opcji. Mikstury dajmy. No, w ten sposób, dobra. Nie będziemy przeciągać jeszcze, dobra, sobie zobaczymy skille, cyk, tutaj. Emocje, no i questy, no to wszystko to to samo. Coś tu mam w ogóle lecieć gdzieś, coś, pomoc. Pomoc to samo wszystko, co było. No, ekwipunek mi się podoba, fajny bajer. Ej, ja też chcę konia. Ej, ziomek, ty. Daj mi konia. Ja też chcę może. Gdzie tu w ogóle jest? Ej, oni mają konia, a ja nie. Ja też chcę. A tu jest chyba. <gasps> Patrz, ale mamy klacz, szymczoka jakiego mamy. Ja pierniczę, ale się będę woził teraz na dzielni. Dobra, miksturki sobie ustawimy. Ty, co ty, takie lagi mam? Ło, nie, dobra. Bijemy już go. Łe, no zapierniczę jak. Dobra, czerwona mikstura, ty te mikstury jeszcze tu lecą, wszystko. Co to jest? Okno czatu. Ło, nie, dobra. Myślałem, że tam, kurde, że tutaj stoi semetek. Dobra, jest trzeci level. No, exp za szybko nie leci, jest dość fajnie, nie powiem. Zobaczymy jakieś kolejne wrażenia. Jeszcze nawet nie wiem, co tutaj w sklepach jest praktycznie. Nie no, tyle co widziałem gdzieś w jakiejś prezentacji albo gdzieś. I to wszystko. O, mam jakiegoś questa, tylko muszę iść do alchemika. Czemu gdzieś tam, kurwa, na środku miasta jest alchemik? Ty, a nie, to trening umiejętności. Broni. Co sobie weźmiemy? <clears throat> WPK na pewno, żeby przeekspić nim trochę. Łatwiej było, no i później coś się zrobi jeszcze. O nie, jak my tak będziemy latać, to nie widzę przyszłości. Dobra, polecimy sobie po te umki. Czy umiejętności, po ile tu już ludzi. Wjadę do miasta, jestem na H1, no to pięknie. Patrz, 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 patrz. Nie, co ja zrobiłem. To był mój błąd, że ja w ogóle H1 wybrałem, nie? Przecież mnie tutaj zamordują. Co to jest? Ty, czemu tu? Aha, o, już jest. Co to jest? Ale bajer tej. Widziałeś? Dobra, mocy. Kurwa, które to było? Trener leczenia czarnej magii. I to było to? Nie wiem. <laughs> Czekaj, ja już dawno w metka nie grałem, muszę sobie zobaczyć. Magii. Nie, broni to miało być. Abym sobie zrąbał. Miałbym być BM-em. Ciężko, ciężko by mi było, zapewne. Dobra, trening zakończony. Jestem teraz łogierem. Okej, rozdamy sobie skille jeszcze, no pewnie czarowane. Ej, czemu tu nic nie widać? Co to ma być? To wypierdziel. Co to jest?
Ty. Nie opanowałem tej umiejętności? Co to? Typ od ulepszania <laughs> KD, jaka nazwa? Ty, dobra. Typ od ulepszania KD, handlarka różnościami. Zobaczymy, co ona ma tu w ogóle w sklepie. Co? No. O chuju złoty. Ty. Ja już widzę, że się będzie tu fajnie grało. Zaraz mnie tutaj poskładają jak scyzoryk, albo jak nóż motylkowy w sensie. Ja tak nie, na szybko. Dobra. To ja mnie nie stać. O, ale mi kurde, jaka zbroja. Jakieś inne sklepy jeszcze? O tak, mała. Mała tupencja. <laughs> Dobra, Oktawio. Nie, zajrzymy sobie, zobaczymy. A no ty to jesteś taki... Nie, dobra, nie będę tego dokończał. Co na myśli? Jesteś taki, śmaki i owaki. Egzekutor dozorca. Co ja pierdolę w ogóle. Dobra, stajenny. Chcę zdobyć duszę potwora. Dobra, chcę ją zdobyć. Od teraz masz szansę zdobyć jedną duszę potwora, gdy jednak nie odpowiadałaby ci dusza, którą zdobyłeś, wróć do mnie i ponów próbę. Aktywowano drop duszy potwora. Ej. Ta! Nie pitol. Co to w ogóle ma być? Co to jest? Aha, pieczęć zwierzaka i dusza potwora. Taj sobie mogę, że na przykład będę mógł jeździć na dziku. Ale byłby bajer, nie? Może, nigdy nic nie wiadomo, może tak być. Dobra, lecimy zobaczyć, co tam handlarz bronią ma. No to jest zbrojami jeszcze. Gdzie jest pierdolasz? A to nie ty. Dobra. No. Tak, śmak i owak, nie. Dobra, a tu co jest? Wachlarze. A, bo tu są te bronie teraz na... Nie, nie ma. Co mi w chuja robią? Miały być bronie na 50 ze średnimi, tak? Jak dobrze pamiętam, gdzieś tam w prezentacji czy gdzieś. Tu jest chyba. Tu jest, ale na nawoje surę nie ma. O nie, o jest, stać mnie. Jakie średnie weszły? 22. A, na początek może być. Zaraz się pewnie jakoś zmieni. No zresztą zanim ja wbiję 30 level, to matko bosko kochana, nie? To trochę minie. Dobra, lecimy, tu se zgarniemy, cyk, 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 cyk. No w sumie mi się wydaje, że takie, kurde, chore jest, jak ja będę sobie grała. Zresztą, dobra. Płacę. Płacę i wymagam, tam ziomek tak pisze. Nie? Fajny, fajny jest ten podgląd. Nie wiem, podgląd? Nie wiem. Kurwa. No dobra, raz damy sobie w inta na początek chyba. Cyk, jak szybko klikam, a nie klikając, nie? Jest dobry bajer. Co tu jest? Woda, Rim.
Kurde. Handle up? <laughs> Jakie nazwy? Dobra. A enter, enter się da? Też się da. Kurde, to po co to jest? Okno czatu. Nie wiem, ktoś, kto nie ma chyba klawiatury. Aha. Myślałem, że da się go klepać. No otwórz mnie. No co masz? Pokaż kotku, co masz w środku, no. No tak, to my się nie dogadamy. W ogóle gdzie ja jestem, nie? Pierwszy raz gram na takim. Po. Ty, po jaka burżuazja. Widziałeś to? O, pójdziemy sobie na dziki teraz. To w ogóle level mi pójdzie jak... Nie no, trzeba... O, są niedźwiedzie. Jakiegoś metka bym sobie przyłupał. No, o, kurde, właśnie. Tam, gdzie można expić, tam nie można, bo po prostu ludzie siedzą. Co to jest? Gdzie ja... Kurwa. Jestem. No fajnie, fajnie, fajnie. A przecież ja tu pewnie tak zaraz wypierniczę inoros. Naprawdę. Dobra. Nie. Ty, ja się trzymam jeszcze jakoś na nogach. Dobry jestem. Kurde. Trochę mi się spać chce. Ale to nic. Ale to nic. Dobra, level up. Ale to jest nic. Ale to jest nic, nie? <laughs> Dobra, lecimy dalej. Coś może znajdziemy jeszcze jakiegoś. <laughs> Głodny brązowy niedźwiedź. No ogólnie widzicie, jak na serwerze. Myślałem, że tu metki, aby było fajnie, tak dwa koło siebie bym se połupał i trochę, nie, może coś by mi fajnego dropło. Choć wątpię, że znajdę o tej godzinie jakiegoś metka. Jak widzicie, jest 15:06. Wszyscy powracali ze szkół, nie wiem, czasami ludzie nawet z pracy wracają, którzy grają w Metina, no zdarzają się tacy. Ale rzadko. No i dobra. No w sumie nie ma co przeciągać, ja tu sobie będę chodził, łupał je i to wszystko. I bredził coś bez sensu. Także widzimy się za jakiś czas, jak wbiję chociaż może ten 30 level, nie? To będzie coś lepszego. Dobra, yo. No i widzimy się z powrotem po jakimś czasie. Kurde, przepraszam za te szumy teraz. Dobra. Jak widzicie, wbiłem już ten 30, który obiecałem. No właściwie jest już 33. Zdobyłem jakąś duszę potwora. Do końca sam nie wiem, co to jest. No tutaj eku sobie już kupiłem troszkę i 3 polimorfie zdobyłem. Dziki żołnierz piechoty. Jak to wygląda? A, coś takiego. No to myślę, że to się przyda w późniejszych jakichś etapach, na bossach czy coś, bo na razie tego nie potrzebuję. No więc dobra, przeteleportujemy się. Zobaczymy właśnie. Co u stajennego. Pecik. Co? Co? Właśnie coś tam było, dusza potwora, pecik. Gościu coś napisał, ale nie wiem.
Sprawdzimy sobie to. No, no klikaj. O kurde, dobra. Głos stajennego, tak. Tak, tworzenie zwierzaka. O. Witaj, mogę dla ciebie stworzyć pieczęć, którą będziesz mógł przywołać swojego zwierzaka. Wystarczy, że przeciągniesz na mnie duszę zwierzaka, a następnie jedną z pieczęci, do której mam włożyć duszę. A ja mam pieczęć zwierzaka, a dusza potwora, skąd ją wziąć? Zaczynamy. Przeciągnij do mnie duszę potwora. Dobra. Posiadam duszę potwora. Proszę bardzo, jesteśmy już na półmetku. Teraz już wiem, którego potwora chcesz mieć, więc przyciągnij teraz na mnie pieczęć zwierzaka. Zaczynajmy. Przyciągnij na mnie pieczęć zwierzaka. No ale skąd ja mam coś takiego wziąć? Pieczęć zwierzaka. <laughs> Pozbyłem się, kurde, pieczęci potwora i co? I nic. Nie mam dalej nic. O, tu coś jest, może tu on mi coś... A ty mi podpowiesz, no. No i co ja mam teraz zrobić? Tworzenie zwierzaka, no dobra. Przyciągnij na mnie pieczęć zwierzaka. Może coś w sklepie będzie? Nie wiem. Idziemy zobaczyć. Demokrążca, teleporter. Zobaczymy, coś on tu ma. Oj, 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 ale spadły FPS-y. O, już tu piszą ludzie, dobra. Zobaczymy sobie w jakichś sklepach. No ale to wątpię, żeby coś takiego było w sklepie, nie? Coś to jedynie u handlarki różności. Jak to może wyglądać w ogóle? No na pewno nie jak Jedeit. Czarowanie przedmiotu też nie. Kadeki. Na razie mi są niepotrzebne. No tutaj nic takiego nie ma, nie widać nic. Magiczny kamień. Wow, milion za jeden, nice. Trochę cena dość spora. Dobra. A handlarz bronią to jest bukiet. Bukiet kwiatów. No to skąd ja mam wziąć, kurde, tą pieczęć? Dobra, nie ma co, nie będziemy się rozmyślać nad tym. Tu jest teleporcik. Cyk. Fajnie ta mapa wygląda w ogóle. Jest elegancko to zrobione. Fajnie, fajnie. O, można jeszcze chodzić, jak jest mapa w tle. Znaczy, raczej można chodzić w tle, jak jest mapa włączona. W świątyniach Fang. No dobra. Aha. 40 poziom potrzeba. Elfi Gaj. Zobaczymy, co to jest. Tak więc teleportujemy się do Elfiego Gaju i Wow, co to? Ty, ale bajer. Pa, bufam sobie, jeb. Nic nie uderzyłem jej nawet. Pewnie gdzieś ci ludzie biegną, także o. No. O kurde. Czerwone orki. Czarne, <laughs> nie czerwone. BO. Tak, tutaj BO to znajdę na pewno. O Jezus, jaka mapa. Przebiegniemy się kawałek, zobaczymy. Ogólnie wszystko fajnie zmienione. Tu jaka wieża obserwacyjna. Delikatne ścinki są niestety. O, o, elitarne orki. No to tutaj mogę sobie poekspić. Ej, myślałem już, że ten ziomek na 52 chce ekspić na tych elitarnych orkach. No dobra, zbierzemy sobie grupkę, zobaczymy, jak tutaj procenty lecą. No i fajny bajer jest z tą kulką. Nie ma takich jakichś złotych, kurde, rozciupa. O, NNO, przydałoby się w tarczy. Niestety jeszcze nie stać mnie na zmiankę bonów nawet. Nieco to sobie kupiłem dodanie. Jakieś coś tam porobiłem, bajery, szmery. To w sumie mi się nie przyda już. Można wyrzucić, dobra. No, kurde, co to jest? Dobra, ułożymy sobie jako tako chociaż, żeby było. Jeszcze kawałek się przebiegniemy, zobaczymy, co tutaj jest grane w ogóle. Jakieś dobre ekspowiska. O! Elitarne orki. I zobaczymy sobie bestialskiego łucznika, czy coś z niego poleci w ogóle. Coś jest, jakaś możliwość, żeby coś tu dropło. Tu je FMS, nie, nie, nie. Trochę mnie poniosło, dobra. Lecimy dalej. O, Metek, pomogę ci, kolego. Mój siumflu. Mogę ci pomóc? No, Metka, widzę, że cię... Co to jest? Zaklęty niedźwiedź. Ej, ja chcę to zaraz zobaczyć. I to jest boss chyba. Tej, co to jest? Jo, piernicze. Co to jest? Ja już mnie ciekawi, nie? <laughs> Jestem pewien, że jak podejdę do tego, uderzę to albo coś w tym stylu, to biegnie do nas. Ja pierniczę. Pa, pa, jak ziomek schodzi, nie? Raz, tej. On żyje. Co to takie słabe jest? Ty, no... To ma 90 level, a to... Aha, w ten sposób, no dobra. Fajnie, fajnie. Zabieraj szybko, kurde, Bartek. Instrukcja oswajania konia, bierz co chcesz. A, dawaj, dawaj, dawaj. Zwój egzorcyzmu też. Dobra, nie wiem, co to jest, ale zabieram to i uciekam. Dobra, poczułem już, co jest ten niedźwiedź. Fajnie wygląda ogólnie. Zaklęty niedźwiedź. Pokaż, pokaż się bliżej.
Ale nie tak aż blisko, ty. Dobra, nie, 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 nie. Tak się bawić nie będziemy. Ja się <laughs> nie dam bić, nie dam się klepać. Co ja level wbiłem? No jest 34. Dobra, zsiądziemy sobie. Cyk. Można expić sobie. O czarnych orkach. No i nawet dalej nie wiem, skąd w ogóle questy. No, nie mam nic. Ciekawe, od którego levela w ogóle zaczynają się jakiekolwiek questy, bo coś już bym sobie zrobił. Niby fajnie jest, jak questów nie ma i się expi, ale jednak już brakuje mi zrobienia chociaż jakiegoś jednego questa od alchemika czy kogoś. No jest 35, dobra. Sobie jeszcze... Kurde. Siadł mi teraz prawie na spocie i mądry, nie? Będzie sobie siedział, nie straszy tylko. No to już teraz powinno wejść na G1. Nie, jeszcze nie. 17, no tak, tak, tak. Co ty gadasz, chłopak? Instrukcja oswajania konia. No przecież mam konia i po co mi oswajać go? W sumie... O! Dobra, to wyrzucimy. Właśnie na metki by się przydało iść, ale... No jest opanowana. No. Sprzedamy to, może ktoś jeszcze <laughs> kupi coś takiego, taki bajer, nie? Może da radę to sprzedać komuś. Albo po prostu może ktoś wie, jakie to jest zastosowanie. Może coś innego z tego się robi. Nie powiem, że nie. Mglista zbroja. No i NNO. Nie, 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 przydałoby się, chociaż trochę mało kasy mam. To jest dobra. Blokada ekwipunku, okno uszlachetniania. No to już właśnie włączaliśmy na początku pasy. A tutaj jak na Inworii będzie można te pasy robić takie. O kurna. Poziom średnio obrażenia 1%. Co to jest? Na Inworii było troszkę inaczej, a prawdopodobnie Inworia jest tworzona trochę na podstawie jej. Magazyn item shopu. Zmieniasz, aha, na 5 różnych ekwipunków. No w sumie tak, bo do expa i 4 na różne profesje, nie? No. Usuń polimorfię, no to ja nawet nie będę tego używał teraz. Dobra, przywołamy sobie je wszystkie do siebie. Wytłuczemy je jeszcze, nie wiem, blokada EQ. Aha, to było coś w stylu, że ustawiasz sobie hasło i nawet jeżeli ktoś włamie ci się na konto, to jest małe prawdopodobieństwo, że cię okradnie w ogóle, bo musi podać hasło, które jest do odblokowania ekwipunku, tak? Może zaraz wam to pokażę, jak to działa.
Dobra, okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra. Pierwsze użycie nadano standardowe hasło, a to bym musiał się przelogowywać. No i w sumie, aha, może po prostu nie będzie można wyrzucać przedmiotów. Coś. Nie wiem, za chwilę. Dobra, jak widzicie, wbiłem już 50 level i chciałem wam pokazać właśnie dlatego, że mam nowe misje. Jest biolog i trudne początki. W zasadzie jeszcze ich nie klikałem w nie. Biolog, no uczeń Uriel właśnie cię szuka, proszę idź do niego. Zaoferuj mu swoją pomoc. Dobrze, że są tu na mapie zaznaczone, bo nie wiedziałbym, gdzie dojść w ogóle do biologa, ani nigdzie indziej. Udaj się do kapitana, który znajduje się w mieście. Dobra, polecimy sobie do niego, zobaczymy, co to są za misje. I... No nie, przejdziemy tędy? Przejdziemy, dobra, jest dobrze. Chyba za tym budynkiem jest coś. Tutaj jest alchemik i tu jest kapitan. Dobra, mamy go. Ty pastuch, widzę, że jesteś tu nowy. Jestem kapitanem Królestwa Shinsu. Od teraz twoja dusza i serce należy do Shinsu. O kurde, ja się na to nie zgadzałem. Powinieneś zatem poznać historię swojego królestwa. Jak wszyscy wiedzą, gdy na świecie nie istniało jeszcze nic, osiedlili się na nim pierwsi bogowie. Było ich dwóch i nie byli sobie przyjaciółmi. Dowiedziałeś się już na pewno o konflikcie, który między nimi panował od zarania dziejów, o stworzeniu czterech nieludzkich ras oraz o wielu wojnach, które dotyczyły ze sobą elfy z ich mrocznymi odpowiednikami oraz o bitwach krasnoludów z półorkami. Wiele lat panował totalny chaos. Smok w ciągłej walce z tygrysem tworzył coraz więcej mrocznych kreatur i nie zabieram ci już czasu, pamiętaj, by się dobrze przygotować. Powodzenia. Dobra. Nie rzucę ci na głęboką, ale tym razem ludzi, żeby zlecić ci polowanie na wilki? Udaj się do wieży demonów, przynieś mi głowę ich króla. Polowanie na wilki i mam przynieść ich króla. A, po prostu mam iść do trudne początki. Król demonów? Mhm. No dobra. Czyli trzeba zabić Reapera, rozumiem. Nie mogli tego napisać od razu? Wprost tylko jakiegoś króla demonów. Brąz. Jestem ciekaw, jak tą rangę w ogóle zdobyć też, bo o, jak widzicie, dywizja 0. Nie wiem, czy coś się za to dostaje. Gdzie mam zapierniczać?
Tam jest Uriel. O, dobrze, że tu jest przejście. I kurde, włączyłem sobie Window Mod. Myślałem, że troszkę mniejsze jakieś lagi będą, a wcale się to nie zmieniło. Wydaje mi się, że jedynie jak już się zmieniło, to na gorsze. Dobra. Niebiosa, proszę pomóż mi, badam wszystkie rodzaje roślin w tym imperium. Jest bardzo dużo rzeczy, które muszą zostać zbadane. Nie mam czasu, abym mogła sama wybrać się na wyprawę. Proszę, pomóż mi. Nie ma problemu. Aktualnie badam lekarstwo, muszę przeprowadzić kilka eksperymentów, dlatego potrzebuję kilka egzemplarzy. 20 sztuk, no nie ma problemu. Proszę, pomóż mi. Zawsze przynoś mi po jednym, abym miała czas na ich dokładne przebadanie. O kurczę. To trochę jest kłopotliwe. Lubię zawsze oddać wszystkie naraz. Dobra, biolog, uczeń szuka przedmiotów lekarstwo, zawsze przynieś jej po jednym, aby miała czas. Przedmiot szukaj u potwora, zarażony włócznik. Aha, to na tym, na DT. Zarażone włóczniki były chyba, o ile dobrze pamiętam. Właściwie to sobie sprawdzimy na szybko. Wyspa przeniesień, nie, to był świątynia Chwang, tak. Dobra. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Biolog, no dobra, te trudne początki moje. Jak tutaj się dostać? Jestem ciekaw. Na DT, bo żadnej opcji innej nie widzę. Mapa treningowa, wyspa przeniesień. Może tutaj coś będzie. Tak mi się wydaje, że od 50. I tu może być wejście na DT, jeżeli nie ma w świątyni Chwang. Jedyna możliwa opcja. Ale co to jest? Nemer. Strażnik Nemer. Ale ja bym chciał też wiedzieć w ogóle, gdzie ja idę. Strażnik Nemer. Dobra. Brrr. Strasznie zimno tam jest. No 115, 105 lider grupy. No kurde, na 105. <laughs> Uhu, jak ja mam 50. Biję go już jakiś czas, to do 105 troszkę zejdzie. To co? Ej, no nie, tutaj to raczej nie będzie przeniesienia, bo jeżeli piekielnych bram piekieł albo... Ej, no, kurde. Dobra. Piekielnych kat. Piekielnych kat. Kąt. Strażnik piekielnych kat. Katakumb. Aha. Dobra.
Okej, bramy piekieł, Bóg wszystkich demonów, tu pewnie ze 130. Zgadujemy? A 9-5, lol. Słoneczny klejnot, pewnie na V2 się da go zdobyć. No nic, nie ma co przeciągać. Tak więc dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, łapkujcie, komentujcie, jeżeli coś tam chcecie, nie. Piszcie, co tam u was, nie, nawet w komentarzu. I do zobaczenia, myślę, że widzimy się już jutro. Elo.